Alarm! Musisz poznać prawdę o swoich nocnych snach. Dziś będziemy mówić o spotkaniach, które przeczą logice, nie o tych zwykłych, lecz o tych, które przekraczają zasłonę niewidzialnego. Czy obudziłeś się kiedyś ze łzami w oczach, czując w piersi namacalną obecność kogoś, kto odszedł? Czy przeżywałeś chwilę z kimś, kogo już tu nie ma i czułeś, jakby to było całkowicie realne? Przestań myśleć, że to tylko wyobraźnia. Jest w tym o wiele więcej treści, niż możesz sobie wyobrazić. Subtelny świat odwiedza nas w chwilach ciszy, kiedy ciało odpoczywa, a dusza wyrusza w swoją podróż. To podczas snu nasza obrona słabnie, a drogie dusze mogą wreszcie nas ponownie dotknąć. Mądry Chico Xavier już wiedział. Kiedy śnisz o kimś, kto odszedł, przeżywasz autentyczne spotkanie wspierane przez nierozerwalne więzy. Istnieje coś pilnego do zrozumienia. Kluczowa wiadomość, głębokie pocieszenie, być może cicha prośba. I to właśnie zamierzamy teraz odkryć. Ale zanim to zrobimy, chciałbym Cię zaprosić do skomentowania poniżej. Pamiętam, to słowo pieczętuje Twoje zobowiązanie wobec wspomnień, które w Tobie wibrują i dusz, które nadal Cię kochają z drugiej strony, ponieważ ten film nie opowiada o fantazjach, jest o duchowych objawieniach, o spotkaniach, które nauka ignoruje, ale które serce rozpoznaje, o nocnych wizytach, które nie są urojeniem umysłu, lecz wyrazem wieczności. Czy jesteś gotów rozszyfrować, co szepczą? 5 filarów nocnego połączenia duchowego. Wyobraź sobie teraz, że każdy sen jest niewidzialnym listem światła. Niektóre przynoszą pokój, inne są ostatnim pożegnaniem, jeszcze inne zawoalowanym ostrzeżeniem. Ale wszystkie niosą jedną pewność. Ostateczna transformacja życia nie niszczy tego, co miłość zapieczętowała w duchu. Chico Xavier wyraźnie ujawnił, że sny o tych, którzy są w wyższym planie, są w większości przypadków autentycznymi spotkaniami duchowymi. Co więcej, zdarzają się tylko wtedy, gdy jest na to boskie pozwolenie i gdy więź uczucia jest żywa i pulsująca. Dziś zrozumiesz, co oznaczają te sny, dlaczego się pojawiają i jak działać, gdy się pojawią. Wspólnie przetłumaczymy znaki niewidzialnego świata, abyś nigdy więcej nie czuł się zagubiony. Zostań ze mną do końca, ponieważ wkroczymy na święte terytoria, których wielu się obawia, ale które kryją największe prawdy naszej podróży. I być może zrozumiesz, że to nie sen cię odwiedza, ale to ty odwiedzasz miłość. Przebudzenie duszy. Podczas odpoczynku, podczas snu, nasza dusza częściowo uwalnia się od ciała fizycznego i nawiguje po subtelnych planach. To nie jest majaczenie ani trywialny sen.
Jest to tymczasowe uwolnienie, wspierane przez opatrzność, gdzie ponowne spotkania i nauka odbywają się z głębią, na którą stan czuwania nie pozwala. Ile razy obudziłeś się ze łzami w oczach, czując znajomy zapach, uścisk, który wydawał się niesamowicie realny? Być może nawet nie podzieliłeś się tym z nikim, ale wiedz, jest w tym momencie coś tajemniczego i świętego. Duch opiekuńczy mógł cię odwiedzić z miłością. Chico Xavier nauczał, że tęsknota nie jest błędem, jest eterycznym mostem. To żywe przypomnienie, że miłość jest nieskończona, a kiedy ta tęsknota pulsuje z intensywnością, może otworzyć kanały dla spotkań duchowych, które przekraczają czas. Kiedy przeżywamy chwilę z kimś, kto odszedł, nie jest to jedynie refleksja mentalna. Może to być dialog duszy z duszą, cicha rozmowa, dotyk, który przecina wymiary, przypomnienie, że fenomen życia nie niszczy tego, co stworzenie zjednoczyło. Są duchy, które przychodzą, aby pocieszyć, inne, by prosić o myśl o pokoju. Niektóre przychodzą, by sygnalizować, prowadzić lub chronić. Każda wizyta jest wyjątkowa. Serce wie, o czym umysł zapomina. Często budząc się, dokładna pamięć zanika. Pozostaje tylko uczucie, spokój, czułość lub lekki szept. Dzieje się tak, ponieważ nasz fizyczny mózg ma ograniczenia rejestracji, ale duchowe serce, ach, ono rozpoznaje to, co jest prawdziwe, nawet gdy cielesne oczy nie widzą. Chico mówił, że więzi nie są zrywane wraz ze zmianą planu, one się tylko przekształcają. Istotne połączenie pozostaje aktywne, wibrując na innej częstotliwości. Kiedy łączysz się z kimś bliskim we śnie, ta częstotliwość na chwilę się wyrównuje i następuje komunia. Są sny, które są prostymi konstrukcjami mentalnymi, odbiciem zmartwień, ale są też inne, które niosą ze sobą inną energię, bardziej żywą, wyraźniejszą. To one zasługują na całą twoją uwagę, ponieważ mogą zawierać kluczowe i głębokie przesłania z wyższych planów. Czy czułeś kiedyś we śnie pocieszający uścisk, jakbyś wracał do dzieciństwa? Czy czułeś pocałunek w czoło, pieszczotę z daleka? Te szczegóły nie są wynikiem wyobraźni. Są dowodem autentycznego spotkania, w którym duch dotknął twojej duszy. Spirytyzm objawia nam, że oderwanie od materii jest jedynie ewolucją, a wolne duchy nadal nas kochają, obserwują i prowadzą. Wielu z nich szuka podczas naszego snu okazji do komunikacji, aby powiedzieć, że nadal są aktywni w świetle.
Sekretna logistyka ponownych spotkań. Nie każdy sen o zmarłych bliskich jest tylko wspomnieniem. Niektóre są starannie zaplanowane w świecie duchowym. Mentorzy światła oceniają nasze potrzeby, wykonalność ponownego spotkania, a gdy jest na to zasługa i harmonia, autoryzują tymczasowe zjednoczenie dusz, które wciąż się kochają. Kiedy odpoczywasz w stanie modlitwy z podniesioną myślą, twój duch lepiej przygotowuje się do tych wizyt. Spokojne serce staje się bardziej otwarte. To jak strojenie radia. Im więcej wewnętrznej harmonii, tym jaśniejsza będzie melodia spotkania. Chico wyjaśniał, że często ci, którzy nas odwiedzają, są wspierani przez przewodników lub opiekunów. Te duchy bezpiecznie prowadzą nas na scenę ponownego spotkania. To nie jest zamieszanie, to boska opatrzność. Wszystko ma porządek, intencje i wyższy cel. Czasami śnimy o kimś, kto odszedł, ale obecność wydaje się odległa w ciszy. Może się to zdarzyć, gdy duch wciąż dostosowuje się do nowego istnienia lub przechodzi przez własne wyzwania. Mimo to samo zobaczenie go pociesza i ożywia naszego ducha. W innych przypadkach sny są tak potężne, że budzisz się z niezachwianą pewnością: byłem z nim. I rzeczywiście byłeś. Duchowe serce nie myli się, gdy dotyka czegoś prawdziwego i transcendentalnego. Ukryte ostrzeżenie i misja pocieszenia. Niektóre spotkania we śnie przychodzą z zadaniem. Ukochany duch może przynieść ostrzeżenie o czymś, co się zbliża, subtelną wskazówkę, znak ostrożności. Nie ignoruj tych wizyt. Zwróć uwagę na szczegóły, wypowiedziane słowa, a zwłaszcza na uczucie, które się utrzymało. Są też sny o zakończeniu. Chwile, w których dusza już zrozumiała, że wkrótce nie będzie tego ponownego spotkania. Wtedy duch pojawia się po raz ostatni, spokojny w pokoju, aby powiedzieć: mam się dobrze, żyj teraz swoją podróżą. Ile dusz zostało wspartych przez te sny? Ile intensywnych bólów zostało złagodzonych prostym, sennym obrazem, który ujawnił ciągłość uczucia? To jest wiara w działaniu. Chico przypominał nam, że łzy wylane po przebudzeniu nie są z żalu, ale z czystej tęsknoty. A tęsknota jest ogniwem między światami. To przez nią duchy się zbliżają. Jeśli miałeś tego rodzaju sen, nie zatrzymuj go tylko dla siebie. Podziel się nim. Świadectwo jest częścią procesu. Mówienie o tych doświadczeniach pomaga innym potwierdzić ich własne. I w ten sposób wspólnie budujemy pewność, że życie nie gaśnie. Moc modlitwy i harmonia miłości.
Często ponowne spotkanie we śnie jest tak intymne, że czujemy chęć ponownego odpoczynku w nadziei na powrót do tej przestrzeni. Ale to nie zależy tylko od naszej woli. Istnieją większe prawa, które kierują tymi spotkaniami, oparte na harmonii i równowadze. Duch tego, kto się transformuje, nadal nas obserwuje, kibicuje nam, wysyłając wibracje miłości. Kiedy dostrzega nasz intensywny ból, szuka sposobów, by pocieszyć. A jeśli znajduje harmonię w naszej wibracji, używa snu jako okna, by nas odwiedzić. Ponowne spotkania nie zawsze niosą słowa. Czasami jest tylko obecność, długie spojrzenie, znany krajobraz, poczucie spokoju. To wystarczy, aby uspokoić serce. Duch mówi w ciszy: jestem z tobą, nawet jeśli mnie nie widzisz. Są tacy, którzy wielokrotnie przeżywają chwilę we śnie z tym samym duchem. Może to wskazywać na bardzo silną więź lub wspólne zadanie, które wciąż trzeba rozszyfrować. W takich przypadkach modlitwa i refleksja są kluczowe, aby zrozumieć naleganie tej przyjaznej duszy. Duchowy czas różni się od naszego. Sen trwający zaledwie kilka minut może zawierać bogate i rozległe doświadczenia. Chico mówił, że często przeżywamy prawdziwe, godzinne spotkania podczas jednej nocy. Odszyfrowywanie znaków i leczenie niezakończonych spraw. Dlatego, kiedy przeżywasz chwilę z kimś bliskim, zapisz, zapisz szczegóły. Zachowaj to, jakby to była otrzymana korespondencja. Z czasem możesz zauważyć wzorce, zaszyfrowane wiadomości, subtelne prośby. Subtelny świat komunikuje się za pomocą symboli. Ponowne spotkania we śnie nie zawsze przynoszą natychmiastowe pocieszenie. Niektóre powodują niepokój, dziwność, a nawet obawę. Może się to zdarzyć, gdy istnieją nierozwiązane konflikty, poczucie winy lub nierozstrzygnięte sprawy. Mimo to sen jest zaproszeniem do naprawy, szansą na przebaczenie, uwolnienie i rozpoczęcie od nowa, nawet na odległość. Chico nauczał nas, że duch nie musi być blisko fizycznie, aby się pojednać. Przebaczenie, modlitwa, czysta intencja docierają na drugą stronę. Czasami sen jest tylko wstępem do większego procesu harmonizacji między duszami. Są ponowne spotkania, które zmieniają naszą esencję. Po sennym doświadczeniu zaczynamy patrzeć na życie z większą lekkością. Dyskomfort nieobecności łagodnieje. To dowód na to, że faktycznie nastąpiła wymiana energii duchowej. Obecność drugiego głęboko dotknęła naszej duszy w świetle. Jeśli miałeś to doświadczenie, zaufaj. Nawet jeśli nie rozumiesz wszystkiego teraz, coś istotnego zostało zasiane w twoim duchu.
Ziarno nadziei, przypomnienie o tym, co jest nieskończone. Nie wątp w to, co czułeś. Serce rozpoznaje to, co ignoruje rozum. Serce, najpotężniejszy portal, jest niemal niezauważalna delikatność w sposobie, w jaki zbliża się świat duchowy. Nie przychodzi z hałasem, ale z subtelnością, jak szept w ciszy. A sny są być może najbardziej intymnym i głębokim językiem tego miłosnego zbliżenia. Kiedy odpoczywamy, nasze fizyczne zmysły się uspokajają, ale zmysły duchowe budzą się. Jesteśmy wtedy prowadzeni przez powinowactwo do planów, gdzie prawa ziemskie nie obowiązują. Tam wszystko rezonuje w uniwersalnym języku miłości. Chico Xavier twierdził, że serce jest największym portalem między dwoma światami. Im jest czystsze, bardziej współczujące, bardziej wolne od egoizmu, tym większa jest jego zdolność dotarcia do tych, którzy odeszli. Sen w tym kontekście jest boskim darem. Ci, którzy kultywują nawyk modlitwy przed snem, przygotowują ducha na wzniosłe doświadczenia. Szczera modlitwa tworzy most światła między tobą a duchami dobroczyńcami. Misja pocieszenia i siła obecności. Czasami sny są testami duszy. Duch jest prowadzony do symbolicznych scenariuszy, w których musi wybierać, reagować, uczyć się. W tych chwilach ukochane dusze mogą pojawić się jako dyskretni przewodnicy, obserwując nasz postęp i pomagając nam swoją cichą, ale potężną obecnością. Duchowość nigdy nas nie opuszcza. Nawet gdy czujemy się samotni, jesteśmy otoczeni energiami miłości, a sen o kimś, kto odszedł, jest tego przypomnieniem. Skinienie niewidzialnego jestem tutaj, wypowiedziane bez słów, ale odczuwane w pełni. Są tacy, którzy odczuwają obawę przed tymi snami. Myślą, że to zły omen, ale Chico mówił, duch, który kocha, nie straszy. Duch, który się troszczy, nie niepokoi. Strach pochodzi z braku zrozumienia. Miłość, gdy jest zrozumiana, rozprasza każdy cień. Jeśli obecność była spokojna, ciepła, nie ma się czego obawiać. To jest błogosławieństwo. Jeśli sen przyniósł niepokój, może istnieć ukryta prośba o modlitwę lub harmonizację. W obu przypadkach najlepsza odpowiedź jest zawsze taka sama. Modlitwa z sercem. Są tacy, którzy wielokrotnie śnią o tych samych miejscach u boku ukochanej osoby. Ogrodach, domach. Te scenerie nie są przypadkowe. Są to środowiska w planie duchowym, które mają wartość uczuciową. Transformacja i pewność nieskończonej miłości. Są też sny, w których widzimy duszę, która odeszła, młodszą, zdrowszą, promienną. Dzieje się tak, ponieważ w planie duchowym duch manifestuje się tak, jak się czuje, a nie tak, jak wyglądał fizycznie. Jeśli widziałeś kogoś piękniejszego, To znak ewolucji. Te obrazy są boskimi ustępstwami. Pokazują, że nawet po wielkim przejściu istnieje pokój i radość poza ciałem fizycznym. Jeśli ktoś ukazał ci się uśmiechnięty, wiedz, ta dusza jest już w świetle. Kiedy duch manifestuje się ze znakami bólu, czasami szuka wsparcia. Podniesiona myśl, prosta modlitwa może być balsamem dla jego duszy. Ponowne spotkanie we snach to nie tylko pocieszenie, to także odpowiedzialność. To szansa na odwzajemnienie miłości miłosierdziem, pamięci modlitwą. Jeśli ukochana dusza pojawiła się w ciszy, spójrz w oczy, które widziałeś. Duchowe oczy mówią wiele. Proszą, dziękują, przyjmują, a czasem po prostu mówią: nie zapomnij o mnie. Obojętność jest formą zapomnienia. Modlitwa za tego, kto odszedł, to utrzymywanie go aktywnego w świetle. Jeśli zostałeś dotknięty tym doświadczeniem, przyjmij je jako prezent, a jeśli jeszcze go nie miałeś, módl się ze spokojem. Być może jesteś już odwiedzany, choć tego nie pamiętasz. Kluczowe jest utrzymanie harmonii uczucia. Życie jest czymś znacznie więcej niż to, co postrzegamy. Istnieją niewidzialne wymiary, które przeplatają się w każdej chwili. A sen o kimś, kto odszedł, jest jednym z tych subtelnych ogniw, które łączą nas z nieskończonością. Jeśli dotarłeś aż tutaj, przyjmij moją wdzięczność i moją modlitwę. Niech to spotkanie w słowach dotknęło czegoś głębokiego w twojej istocie. Nie jesteś sam. Obecność, która odwiedziła twój sen, nadal jest obok ciebie w sposób niewidzialny, ale pewny. Kiedy tęsknota przytłacza, pamiętaj, jest to forma miłości, która się nie skończyła. A jeśli miłość nie ustała, połączenie jest wieczne. Jeśli ta wiadomość rezonowała w tobie, napisz w komentarzach: nadal czuję. To zdanie pieczętuje twoją duchową obecność w tej przestrzeni. A dzieląc się, rozciągasz to światło na inne dusze, które cierpią w ciszy. Z lżejszym sercem zapraszam cię, polub ten film, subskrybuj kanał i udostępnij komuś, kto potrzebuje światła. Niech każdy twój gest będzie jak modlitwa, która się rozprzestrzenia, niosąc pokój tam, gdzie nadal krzyczy cierpienie.